Do szkół wracają uczniowie z klas 4-8 szkół podstawowych oraz uczniowie szkół ponadpodstawowych. Nauka będzie prowadzona w trybie hybrydowym, to znaczy, że 50% uczniów będzie uczestniczyło w lekcjach normalnie, drugie 50% naukę będzie realizować zdalnie. Taki system ma potrwać 2 tygodnie, później już wszyscy uczniowie rozpoczną naukę w trybie stacjonarnym.
Liczymy, że przez te 2 tygodnie młodzież po części się zaadoptuje, ale również ten okres po 31 maja, kiedy to już wszyscy stacjonarnie wrócą do szkół, aby realizować obowiązek szkolny. Też ten czas będzie wykorzystany w dużej mierze na taką, byśmy powiedzieli, resocjalizację, powrót do społeczeństwa, odbudowywanie wspólnoty szkolnej, którą stanowią głównie uczniowie i nauczyciele i ich rodzice.
Podkreślał wiceminister edukacji i nauki Tomasz Rzymkowski. Od 4 maja w trybie stacjonarnym uczą się dzieci z klas 1-3. Przedszkolaki do zajęć wróciły 19 kwietnia.
Z